Dzień dobry, witamy Państwa w kolejnej rozmowie z cyklu Ani to,
Ani tamto. Witamy w domowej przestrzeni Auxilium Poradni Zdrowia Psychicznego, Leczenia Otyłości i Zaburzeń Odżywiania.
Dzisiejszy temat to depresja u dzieci i młodzieży. Depresja nie dotyczy tylko dorosłych. Coraz częściej pojawia się u dzieci i u nastolatków. Przybiera różne formy, których dorośli nie zawsze potrafią dostrzec. Zamiast smutku mamy bunt, zamiast wycofania agresję, zamiast rozmowy cisza. Jak rozpoznać, że młody człowiek cierpi?
Mhm.
Co mogą zrobić rodzice, nauczyciele i bliscy? O tym porozmawiamy dziś z naszym gościem, który na co dzień pracuje z dziećmi doświadczającymi depresji.
Marta, witamy Ciebie. Pochwalę się, że pracujemy razem z Martą, a Marta jest jedną z niewielu ekspertek w Bydgoszczy, która zajmuje się pracą szczególnie z tymi malutkimi dziećmi. Marta jest psychologiem, ale też psychoterapeutą. Marta, myślę, że znasz bardzo dobrze ten problem depresji i w tym odcinku się nim zajmiemy.
Martuniu, tak sobie myślę, dlaczego depresja u dzieci i nastolatków bywa tak trudna do rozpoznania? Dla bliskich, dla otoczenia, dla nauczycieli.
Mhm.
U dorosłych depresja często kojarzy się z przygnębieniem, płaczem, utratą energii. U dzieci i nastolatków często wygląda to inaczej. Maskuje się pod złością, drażliwością, wycofaniem, niechęcią do szkoły czy nawet ryzykownymi zachowaniami. Nastolatek, który się buntuje, unika rozmów, czasami sięga po alkohol czy inne używki. Wcale nie musi być leniwy czy niewdzięczny. Czasem pod tą złością kryje się po prostu bezradność, pustka i brak sensu. A młodzież i dzieci, szczególnie te dzieci młodsze, często nie mają jeszcze słów, żeby opisać swój ból. Opisywanie emocji jest dosyć abstrakcyjne, prawda? Musimy się tego uczyć w cyklu naszego życia. Więc te mniejsze dzieci często pokazują swój ból przez zachowanie.
Mhm.
Swoje cierpienie.
Tak.
No jest Marta, zobacz, obserwujesz dzieci, my pracujemy z dorosłymi, jesteśmy też rodzicami, tak? Powiedz mi, jakie objawy powinny wzbudzać niepokój u dorosłych, żebyśmy mogli też popatrzeć na te dzieci?
Myślę, że niepokój powinny wzbudzić zmiany w zachowaniu, które utrzymują się przez co najmniej 2 tygodnie i wpływają na codzienne życie dziecka. Dziecko przestaje spotykać się z przyjaciółmi, coraz częściej zamyka się w pokoju, unika rozmów, często traci zainteresowanie. To, co kiedyś cieszyło, przestaje dla niego mieć znaczenie.
Mhm.
Zamiast smutku, tak jak mówiliśmy, może się pojawić ta złość i drażliwość, które w zasadzie tak pierwotnie w naszym umyśle nie są kojarzone z depresją.
O, no właśnie.
Łatwe wybuchy, impulsywne reakcje, konflikty. Depresja u młodych często wygląda właśnie tak, jak niekończący się bunt. Niepokoją też problemy w tak zwanych cyklach dobowych, tak? Problemy ze snem i apetytem, pogorszenie rezultatów w nauce, trudności w koncentracji czy wypowiedzi rezygnacyjne. Wypowiedzi rezygnacyjne to takie wypowiedzi jak na przykład nie chce mi się żyć, to nie ma sensu, wszyscy mają mnie dość. Takich słów nigdy nie wolno bagatelizować.
Trudne słowa, które mówisz.
Bolesne bardzo.
Bolesne, bolesne.
W takim razie jak odróżnić taki przejściowy kryzys emocjonalny, który może się u dziecka, u młodego człowieka pojawić, od depresji klinicznej?
Każde dziecko, każdy człowiek dorosły ma gorsze dni. Może być smutny, rozdrażniony, może mu się nie chcieć. To jest całkowicie normalne. Natomiast jeśli patrzeć na rozróżnienie, to kryzysy emocjonalne są zmienne. To znaczy, że po kilku dniach widać poprawę. Dziecko potrafi się uśmiechnąć, cieszy je coś drobnego. Taki stan ma zwykle konkretną przyczynę. Jakiś konflikt, zawód, stres. Mimo trudności dziecko wciąż wchodzi w kontakt, mówi o swoich emocjach. Mamy jakiś rodzaj poprawy, fali, tak? Mamy momenty lepsze i gorsze, tak? W depresji często jest tak, że ten smutek nie mija. Tutaj znowu wrócimy do tego, co wcześniej. Ten smutek trwa co najmniej 2 tygodnie. Natomiast tak, i jest ta ciągłość i jest też tak, że często obserwujemy go właśnie przez dłuższy czas niż te 2 tygodnie.
Ciągłość.
Często dzieci nie potrafią się cieszyć, mają objaw, który nazywa się anhedonią, czyli taką brakiem zdolności do czerpania radości. Pojawia się niekiedy wycofanie z relacji z rówieśnikami i wycofanie z nauki, a te emocje zamieniają się w pustkę. Dzieci często mówią, że nie wiedzą, co czują.
Jedną sprawą jest to, że mogą nie potrafić tego nazwać, a drugą sprawą może być też to, że one mogą po prostu czuć pustkę, nie wiedzieć, co czują. I te dzieci często nie proszą o pomoc. Jeśli więc widzimy, że smutek przejawia się, przeradza się w obojętność, a dziecko traci kontakt z sobą i światem, to już nie jest tylko gorszy moment. To znak, że potrzebna jest pomoc. Wystarczy czasem powiedzieć: widzę, że coś się dzieje, nie zostawię cię z tym.
O tym patrzeniu, widzeniu, odczuwaniu mówimy, rozmawiamy też w kontekście dorosłych, ale tutaj mamy dzieci, tak?
Odczuwaniu.
I słuchajcie, czy depresja, Marta, czy depresja u dzieci zawsze musi mieć jakąś przyczynę? Czy coś musi się wydarzyć trudnego, żeby dziecko zachorowało?
Myślę sobie, że depresja u dzieci może mieć wiele przyczyn. Dziecko jako istota jest w pewnym systemie, prawda? Jest w układzie rodzinnym, jest w układzie z rówieśnikami i często tam są jakieś powody, przyczyny, ale nie Tak, zdecydowanie dziecko i nastolatek to są osoby, które są od nas zależne, tak?
W takim układzie zależnościowym, nie?
W różnym aspekcie, w różnym wieku. Niemniej myślę sobie o tym, że dziecko zawsze żyje w jakimś systemie i samo dostrzeganie dziecka jako takiej jednej jednostki, która nie ma powiązań ze szkołą, z rodzicami, nie jest pełne, tak? Natomiast trzeba uczciwie też powiedzieć, że depresja ma też swoje uwarunkowania biologiczne, tak? Że depresja ma swoje uwarunkowania psychologiczne. Oczywiście zdarza się tak, że dziecko nie doświadcza niczego wielkiego, a mimo to zapada na depresję. Częściej bywa tak, że ta depresja pojawia się po trudnych wydarzeniach. Rozwód rodziców, przemoc, strata bliskiej osoby. W zasadzie nie chodzi o to, żeby szukać winnych. To pytanie nie jest najistotniejsze w tym momencie.
O właśnie.
Najistotniejsze jest to, żeby zrozumieć, że jest to choroba, a nie słabość. A pytanie, które powinniśmy sobie postawić, brzmi nie dlaczego, ale co my możemy teraz zrobić, żeby pomóc.
No właśnie.
Jak zareagować? I właśnie jak reagować, kiedy dziecko mówi, że nie chce się mu żyć, że życie nie ma dla niego sensu. Jak my, dorośli, powinniśmy reagować?
Myślę sobie, że przede wszystkim powinniśmy dostrzec powagę tej sytuacji.
Nie bagatelizować.
Zdecydowanie nie powinniśmy bagatelizować, nawet jeśli wydaje nam się, że dziecko straszy, że to mówi w jakimś celu, żeby coś osiągnąć.
Mi bliskie jest bardzo takie przeświadczenie, że lepiej raz pomylić się z troski, niż przegapić
O właśnie.
Niż zaniechać.
zagrożenie.
Tak.
Dzieci i nastolatkowie różnie pojmują śmierć, różnie pojmują właśnie takie myśli typu nie chce mi się żyć, wypowiedziane zdania, tak? Im mniejsze dziecko, tym w zasadzie większe prawdopodobieństwo, że dziecko nie zdaje sobie sprawy z nieodwracalności procesu śmierci. Dlatego my jako dorośli, jako osoby, które wiemy i na czym to polega i jak to rozumieć, powinniśmy potraktować to serio. Zawsze potraktować to serio.
To bardzo ważne, co powiedziałaś teraz. Nieodwracalność.
Tak jest.
Tak. To, co wydaje się ważne, gdyby można było podsumować to w pewnych punktach, tak? Można powiedzieć, że należy się zatrzymać i wysłuchać. Bez oceniania, bez takiego umniejszania. Mówienia nie przesadzaj, ty nie wiesz, co to są problemy, tak? Mamy często jako dorośli taką pokusę, żeby powiedzieć dziecku, że ten czas, w którym jest, to jest lepszy czas, a później będzie gorzej, tak?
Mhm.
Natomiast dla dziecka z jego zdolnościami poznawczymi, emocjonalnymi w tym momencie dzieje się ogromny trud. I my, jako dorośli, musimy być osobami, które to dźwigną, które będą dostępne dla tego dziecka, które nie będą się bały zadać pytania, co masz w zasadzie na myśli? Czy myślisz o zrobieniu sobie krzywdy? Takie pytania niekiedy wydają się być tabu, wydają się być takim trudnym tematem dla dorosłych, ale nie powinniśmy się tego bać.
Mhm.
Powinniśmy też zachować spokój i szukać pomocy. To absolutnie nie jest wstydliwe, to nie świadczy o jakiegoś rodzaju braku, dysfunkcji rodziny. Myślę sobie, że
Czy błędach rodzicielskich,
Mhm.
tak,
jakie moglibyśmy popełnić?
wszyscy je popełniamy w jakimś stopniu, a zdaję sobie sprawę z tego, że proszenie o pomoc jest trudne, ale w moim odczuciu proszenie o pomoc dla swojego dziecka jest też wyrazem dojrzałości i pewnego powiedzenia sobie w porządku, to jest moment, w którym potrzebuję kogoś, kto pomoże mi w sposób nieoceniający, tylko po prostu mi pomoże w tym, żeby pomóc dziecku.
Mhm.
Jeżeli mamy sytuację, w której czujemy i po rozmowie z dzieckiem też widzimy, że sytuacja jest kryzysowa, że potrzebujemy pilnego wsparcia, możemy zadzwonić na numer 112. To jest numer alarmowy, na którym w stanie zagrożenia życia udzielą nam pomocy. Ważny numer, który wydaje mi się, że jest absolutnie warty zapamiętania i przez dzieci, i przez nastolatków, i przez rodziców, to jest telefon zaufania dla dzieci i młodzieży 116 111.
Mhm. Bardzo ważny numer, bardzo.
To, co jest najważniejsze, Dziecko potrzebuje dorosłego, który wytrzyma jego emocje i nie zostawi go samego. A jeśli dorosły czuje, że potrzebuje w tej kwestii pomocy, zwrócenie się do specjalistów jest tak naprawdę formą dojrzałości dorosłego, formą...
Mądrości, odpowiedzialności
Tak, zdecydowanie.
Tak jest.
za drugiego człowieka również.
Tak jest.
Zdecydowanie.
Marta, mówisz o tych dorosłych, pracujesz też z malutkimi dziećmi, tak? Wiem, że twoją misją jest też uświadamianie dorosłych, jak te dzieci mogą różnie odczuwać pewne rzeczy. Powiedz mi, bo czasem słychać takie pytanie, czy małe dzieci naprawdę mogą mieć depresję?
Tak, zdecydowanie mogą. To jest absolutnie jakiś rodzaj mitu, że małe dzieci nie mogą odczuwać depresji. Jest w tym pewna różnica, ponieważ jeśli nastolatkowie nie potrafią nazywać swoich stanów emocjonalnych, to jak dzieci małe, jak wielki kłopot mogą z tym mieć, prawda? U dzieci szczególnie postrzegamy to w kwestiach obserwowania zachowania. Małe dzieci nie powiedzą, że są smutne. One raczej przestają się bawić, mniej się śmieją, bywają rozdrażnione, złoszczą się bez powodu. Niektóre robią się też wycofane, wycofują się z życia w społeczności przedszkolnej. Ale u małych dzieci często zdarzają się somatyzacje, czyli często to cierpienie objawia się w ciele. Na przykład częste bóle brzucha, problemy ze snem, pewnego rodzaju regres, kiedy dziecko nabyło jakąś umiejętność, na przykład już spało samo w pokoju, ale stwierdza, że chce wrócić do tego pokoju. Albo kiedy dziecko już przeszło trening czystości, czyli nauczyło się tego, że chodzimy do toalety, a nie załatwiamy swoich potrzeb w pampersa, a jednak z powrotem do tego wraca. To mogą być takie niepokojące objawy wśród dzieci. No i tutaj znowu warto zwrócić uwagę na to, jak długo to trwa. Jeśli mamy na przykład dziecko, które idzie do przedszkola i okresowo zakładamy z powrotem tę pieluchę, bo jest to trudne wydarzenie, na przykład pójście do przedszkola, rozłąka z mamą, zmiana miejsca i ono przez jakiś czas nie chodzi.
Musi się zaadoptować do nowych warunków.
Tak, musi się zaadaptować zdecydowanie. Jeśli to mija, jest w porządku. Natomiast jeśli te zmiany utrzymują się tygodniami i wpływają na codzienne funkcjonowanie i dziecka, i rodziny, bo nie zapominajmy o tym, że na funkcjonowanie dziecka też musimy patrzeć przez pryzmat tego, jak rodzina żyje w tym, jak sobie radzi z tym, co dziecko robi.
Oczywiście.
To są znaki ostrzegawcze. Rodzice tych maluchów często mówią, on już nie jest sobą. I ja sobie myślę, że to jest naprawdę bardzo trafne spostrzeżenie, że Gdzieś taki radość tego dziecka gdzieś uleciała i myślę, że w taki sposób można myśleć o depresji wśród najmniejszych.
Tak sobie pomyślałam, że my w tej chwili pokazałyśmy taką dziecięcą twarz. Mówimy dzisiaj też o twarzach depresji, a pokazałyśmy taką malutką dziecięcą twarz depresji. Ja Ci bardzo dziękuję, bo Marta, praca z dziećmi jest bardzo wymagająca. No i też taka bardzo emocjonalna, tak?
Trudna.
Bo to są jednak mali ludzie, którzy dopiero uczą się, jak funkcjonować, jak żyć.
Uczą się mówić o emocjach. I pamiętajmy, że nie każde trudne zachowanie, takie jak chociażby bunt, jest oznaką tego, że dziecko jest niegrzeczne, że zachowuje się nieodpowiednio. Czasem jest to po prostu wołanie o pomoc.
Jeżeli macie jakieś pytania do Marty, piszcie. Myślę, że Marta będzie mogła odpowiedzieć na wasze pytania.
Zapraszam.
I zadbajmy o tych najmłodszych. Dzisiaj było inaczej w Ani to.
Dziękujemy. Ani tamto.